Kurz potarł dłonią nieogolony podbródek. Zastanawiał się nad przyczyną śmierci. Prawdopodobnie był to wypadek. Mężczyzna spacerował brzegiem Wisły i poślizgnął się tak nieszczęśliwie, że wpadł do wody. Gdyby jego przypuszczenia się potwierdziły, mógłby od razu zamknąć sprawę. Skupiony na tych rozważaniach, nie zauważył, że na skarpie pojawił się siwowłosy mężczyzna. Był to Emil Godlewski, lekarz policyjny. Piękny poranek, mruknął. Ano, odpowiedział Kurz. Ostrożnie zeszli na brzeg. Lekarz pochylił się nad denatem, odwrócił go na plecy i zamarł. Godlewski był człowiekiem bardzo wierzącym, dlatego teraz szybko się przeżegnał. Mój Boże, przecież to jeszcze dziecko, wyszeptał. Przed nim było całe życie, dodał smutnym głosem. Odmówił krótką modlitwę. Dopiero teraz przystąpił do oględzin. Chłopak był schludnie ubrany, czysty, ani śladu brudu pod paznokciami. Jedyną rzeczą, która rzucała się w oczy, były bose stopy, zakrwawione i całe w ranach, tak jakby na krótko przed śmiercią szedł bez butów po kamienistej lub żwirowej drodze. Godlewski zamyślony podrapał się za uchem. Drodzy Państwo, zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie do wysłuchania powieści Małgorzaty Kochanowicz pod tytułem Poszukiwana. Czyta Bartosz Głogowski. Zapraszam.